Płaska Ziemia to hipoteza, czy może system wierzeń w szeroki wachlarz tez opowiadających m.in. o tym, że miejsce, na którym żyjemy, jest dyskiem otoczonym nieokreśloną kopułą, że znajdujemy się w centrum wszechświata, że grawitacja nie istnieje, a nas do Ziemi przyciąga elektromagnetyzm. Nigdy też nie lataliśmy w kosmos, a satelity nie istnieją. Księżyc świeci własnym światłem, Słońce jest w środku naszej kopuły, czyli bywa bliżej Polski niż Australia. Nasze Słońce jest z tego powodu malutkie i porusza się siłą magii. Australia ma rozmiar Afryki. Za krawędzią dysku jest nie wiadomo co, bo całej Antarktydy, która ma kształt pierścionka, pilnują uzbrojeni źli ludzie. Oraz że wszystkie te rzeczy to gigantyczny, ukryty spisek. Jeżeli chcielibyśmy jakoś systematycznie zaklasyfikować płaską Ziemię pośród innych tego typu brawurowych przykładów ostrości ludzkiego umysłu, to jedną wersję płaskiej Ziemi możemy umieścić na tym obszarze, a odmianę niereligijną tutaj, zaraz obok spisku z GMO, fałszerstwa księżycowego, darmowej energii, denializmu klimatycznego, HAARP czy chemtrailsów. No temat jest dosyć obszerny, więc pomyślałem, że podzielę go sobie na kilka odcinków, jakąś taką miniserię. I widzę to tak, że będę sobie po prostu brał różne argumenty tego ruchu i po prostu je sobie analizował. A zacząłbym od tego filmu, ponieważ jest dosyć popularny i też spośród wszystkich tych wiadomości dotyczących płaskiej ziemi, które dostawałem, ten film konkretny przewijał się najczęściej. No to zacznijmy. Streszczę Wam pierwszy argument, który pada w tym filmie, a dotyczy on sztucznych horyzontów. Otóż samoloty są wyposażone w żyroskopowe sztuczne horyzonty. I żyroskop utrzymuje stałą oś obrotu względem, powiedzmy, odległych gwiazd. Więc jeśli samolot na kulistej Ziemi przeleci, powiedzmy, stąd tu, także on się obróci o 90 stopni, Na planecie, no to już żyroskop, który będzie z nim leciał w kabinie, tego nie zrobi. On się po prostu nie obróci. Ale te urządzenia, sztuczne horyzonty, są wyposażone w specjalne układy korekcyjne, które po prostu nie pozwalają temu błędowi wystąpić, tak żeby sztuczny horyzont spełniał swoje zadanie. Natomiast pan Murphy twierdzi, że żadnych takich korektorów nie ma, bo nie są potrzebne, ponieważ Ziemia jest płaska. Ale nie uwierzycie, skąd on wziął ten wniosek. Otóż najpierw mówi, że pilot powiedział mu, że jest tam dużo elektroniki, która kompensuje ten błąd. Następnie pan Murphy mówi, że poszedł do fabryki sztucznych horyzontów i spytał, czy w horyzontach jest jakaś elektronika. Odpowiedzieli mu, że nie, że są to urządzenia mechaniczne. I na tej podstawie pan Murphy stwierdził, że nie ma żadnych kompensatorów. Nie przyszło mu do głowy, że kompensatory są mechaniczne, że muszą być mechaniczne, bo żeby skompensować działanie jakiejś siły, to trzeba użyć innej siły, a nie elektroniki. Awionika, przyrządy i systemy pokładowe. Blisko 1000-stronicowa, wybitnie techniczna kolumbryna wydana przez Wyższą Szkołę Oficerską Sił Powietrznych w Dęblinie, czyli Szkołę Orląt. Katedra Awioniki i Systemów Sterowania. No, wydaje się możliwe, że mogą coś wiedzieć na ten temat. Żyroskop o 3 stopniach swobody z pionową osią główną, zachowując stałe położenie w przestrzeni inercjalnej, zmienia swoje położenie względem Ziemi. Koniecznością stało się więc korygowanie pionowego położenia osi głównej żyroskopu, to znaczy jej ciągłego sprowadzania do żądanego położenia za pomocą specjalnych układów nadążnych. To jest to urządzenie, banalny mechanizm wskazujący kierunek siły ciążenia. Znaczy to wszystko tyle, że żyroskop lotniczy się nie gubi, ponieważ zna kierunek siły ciążenia. Płaskoziemcy twierdzą też, że jak samolot leci po kulistej planecie, prosto sobie leci, no to on powinien wylecieć do kosmosu. Nie wiem, czy trzeba to dodawać, ale może dodam, że oprócz tego, że działają sztuczny horyzont i wysokościomierz, to gdyby mimo wszystko ktoś się uparł lecieć w kosmos samolotem, to zatrzyma go rzednąca atmosfera, bo ani silniki lotnicze, ani skrzydła nie działają w rzadkiej atmosferze, nie mówiąc już o próżni.
Jeszcze uwaga o żyroskopach. Teoretycznie prościutki napędzany żyroskop powinien wykazać obrót planety. I niektórzy fani płaskiej Ziemi robią sobie takie doświadczenia i naprawdę chwałę im za to, bo robią chociaż coś więcej niż gapienie się w YouTube'a i nazywanie tego researchem. Niestety ich żyroskopy ani drgną, więc oczywiście radują się, że Ziemia jest płaska. Zaraz to wyjaśnimy, ale na razie...
Brzytwa Ockhama.
Co jest bardziej prawdopodobne? To, że żyjemy w niewyobrażalnie monumentalnym spisku kosztującym miesięcznie tryliony dolarów przekupywania wszystkich naukowców, inżynierów, techników, geodetów, geografów, nauczycieli, w ogóle całego świata, wszystkich agencji kosmicznych, linii lotniczych, firm transportowych, po prostu w spisku, który przenika absolutnie cały świat i wszystkie jego dziedziny życia i to od setek lat, i że jest to spisek, który w ogóle jest utrzymywany nie wiadomo po jaką cholerę, bo nikomu nie przynosi żadnych wymiernych korzyści. No jakie on korzyści przynosi? Po co to jest? Jaką, płaskoziemcy, kochani, jaką wy macie korzyść z tego, że wy już to wiecie, że wy już nie jesteście o ile się polepszyło wasze życie? No jestem ciekaw, bo ja nie. To jestem ciekaw, ile ja tracę po prostu, tak miesięcznie, nie wiem, stówę? Może 1000 złotych tracę? Czy coś?
Czy może bardziej prawdopodobne jest to, że jesteś po złej stronie rozkładu Gaussa?
Ale nie zrozumcie mnie źle, brzytwa Ockhama jest tutaj zupełnie spoko i jak najbardziej na miejscu, ale ona nie jest wcale potrzebna, żebyśmy tutaj do czegoś doszli, bo mamy też argumenty, które są po prostu tak jakby silniejsze. Prosty żyroskop nie pokaże ruchu planety, bo jest obarczony zbyt dużym tarciem. Tutaj nawet hamuje jakiś kabel. No ale jest inny eksperyment, który bezpośrednio dowodzi obrotu planety. Znaczy jest ich cała masa, ale tutaj może przywołamy jeden, który jest też dosyć znany i to jest wahadło Foucault. Prawidłowo wykonane i uruchomione w odpowiednich warunkach wahadło Foucault jest w stanie wykazać nie tylko obrót planety, ale też to, że ona jest kulą i szerokość geograficzną punktu na tej kuli, w którym została uruchomiona. Podkreślam słowo prawidłowo skonstruowane i odpowiednie warunki, bo to na przykład jest smutny żart z eksperymentu i nie ma żadnych szans powodzenia. Ale tu już szanse są jak najbardziej. Kula z ołowiu 25 kg, dzięki czemu łączy w sobie dużą masę z małą objętością, co minimalizuje opory powietrza. Cienki sznurek również minimalizujący opory, odpowiednie zamocowanie w suficie, całość zawieszona 5 pięter wyżej i wszystko w zamkniętym pomieszczeniu bez wiatru. Efekt wykazanie obrotu planety zgodne z obliczeniami i wyliczenie szerokości geograficznej z dużą dokładnością. Jest to dowód, że Ziemia nie jest stacjonarnym dyskiem, lecz obracającą się kulą.
<laughs> A nawet gdyby ten dysk płaskiej Ziemi się obracał, to wahadło Foucault pokazałoby wtedy zupełnie inne rezultaty. I nigdy nie pokazałoby tego, że w okolicach Europy kręci się w przeciwną stronę niż w okolicach Australii, a na równiku nie kręci się wcale. A tak się właśnie to wahadło zachowuje, ponieważ Ziemia jest kulą. I to jest dowód błędności tej hipotezy, a ponieważ do odrzucenia hipotezy wystarczy nawet jeden dowód podważający, to w zasadzie moglibyśmy już tu skończyć, bo to jest sprawa zamknięta. Wahadło Foucault siłą ołowianej kuli rozwala całą hipotezę płaskiej Ziemi w drobny mak. I takich dowodów podważających jest oczywiście znacznie więcej i będziemy jeszcze o nich wspominać. Idziemy dalej, bo pada kolejny argument. Otóż pan Murphy nie może się nadziwić, że przecież Ziemia wiruje, a na przykład mokra piłeczka tenisowa też wiruje i wtedy lecą z niej krople. Więc wokół ziemskiego równika powinna być taka narośl wody, powinno tam zepchnąć całą wodę z całej planety i zalać lądy. Siły, które w tym wypadku działają, rozmiary planety, masa wody i wypiętrzenie lądów nie pozwalają na takie nawarstwienie się wody na równiku. Ale uwaga, to zjawisko ma miejsce w atmosferze kulistej Ziemi. Atmosfera ziemska jest grubsza na równiku, właśnie przez obrót kulistej planety. Dalej oglądamy sobie o Gwieździe Polarnej i o tym, że kiedy ustawimy długą ekspozycję na aparacie gdzieś tam na wysokich szerokościach geograficznych, no to wyjdą nam właśnie takie śliczne, koliste ścieżki gwiazd. Ale to nie wszystko, powiada pan Murphy, bo Ziemia krąży jeszcze przecież dookoła Słońca i Więc byliśmy przy kolistych się ścieżkach gwiazd. No i teraz problem jest taki, powiada pan Murphy, że przecież Oprócz tego, że Ziemia wiruje niby z jakąś prędkością, to jeszcze krąży dookoła Słońca z większą prędkością, a z jeszcze większą prędkością cały Układ Słoneczny okrąża centrum galaktyki. Więc z połączenia tych trzech ruchów powinno wyjść coś zupełnie chaotycznego i nie powinno być tych ślicznych kółeczek na długiej ekspozycji, tylko jakiś zupełny chaos. Wyobraźcie sobie, że Ziemia nie wiruje wokół własnej osi. Usuńmy ten ruch obrotowy i zobaczmy, co się stanie. Bo jeżeli po takim zatrzymaniu wirowania gwiazdy będą się szybko poruszać po nocnym niebie, no to oni mają rację. Okej, Ziemia jest teraz sztywna jak na żyroskopach i tak obiega Słońce, nie obracając się wokół własnej osi. Ten młody, przystojny chłopiec jest teraz Ziemią, a piłka jest Słońcem. Noc trwa teraz pół roku, a nocne niebo stale pokazuje ten sam obraz. Czemu ten sam? No łatwo zauważyć, że twarz jest stale zwrócona w jednym kierunku. Planeta nie obraca się względem gwiazd, więc stale widzi te same. Zatem co zobaczymy na kilkugodzinnej długiej ekspozycji z powierzchni takiej planety? Zobaczymy nieruchome punkty gwiazd. Te koliste ścieżki są wynikiem tylko i wyłącznie ruchu obrotowego, a ruch obiegowy wkoło Słońca czy środka galaktyki niczego nie zmienia. Co prawda planeta porusza się z jednej strony Słońca na drugą, ale nawet gdyby taka długa ekspozycja trwała pół roku, to odległości do gwiazd są zbyt ogromne, by w ciągu takiej nocy gołym okiem wykryć jakiekolwiek przesunięcia. Astronomowie przez stulecia szukali tych przesunięć i wykryli je dopiero w XIX wieku. Zjawisko to nazywa się paralaksą gwiazd. Przesunięcia wynikające z ruchu galaktycznego są również niezwykle trudne do wykrycia. To, co my widzimy gołym okiem w postaci tych okręgów, to wyłącznie obracanie się planety i nas na niej w różne kierunki na niebie, bo tak właśnie doświadczamy jej obrotu. Jest bardzo konkretny powód, dlaczego płaskoziemcy nie lubią tych obrazów ścieżek gwiazd, ani w ogóle nie lubią żadnych, jakichkolwiek zdjęć nocnego nieba, ponieważ te zdjęcia bezpośrednio dowodzą kulistości planety oraz jej obrotu. Jak sobie weźmiecie płaski dysk Ziemi, obojętnie czy on jest stacjonarny, czy się obraca, czy wszechświat nad nim się obraca, albo jego kopuła się obraca, nieistotne. Z każdego punktu płaskiego dysku widać dokładnie to samo niebo. Z każdego miejsca na dysku można obserwować te same fragmenty nieba. Jest to całkowita niezgodność z obserwacjami, ponieważ na kulistej Ziemi, na której żyjemy, na półkuli południowej widać kompletnie inne niebo niż na półkuli północnej.
No, w następnym fragmencie pan Murphy wygaduje takie tam typowe antynaukowe kocopoły o tym, że nie warto ufać wyliczeniom i teoriom, że trzeba brać wszystko na własny rozum i wzrok, czyli po prostu kierować się tak zwanym chłopskim rozumem. No, niestety już się przekonaliśmy w ciągu paru ostatnich minut, ile ten chłopski rozum, przynajmniej pana Murphy'ego, jest warty. Ale jedziemy dalej, bo pada kolejny argument. A właściwie to jest początek całej litanii argumentów na temat horyzontu, czy raczej bredni na temat horyzontu, ponieważ płaskoziemcy twierdzą, że na kulistej planecie za horyzontem powinny znikać przedmioty, a wcale tego nie robią. Oczywiście, że robią. Będąc człowiekiem przeciętnego wzrostu i stojąc na jakimś płaskim, rozległym terenie, widzimy na odległość niecałych 5 kilometrów. A wszystko, co jest dalej, zaczyna powoli chować się pod horyzontem. No i wszystko byłoby zawsze idealnie widoczne, gdyby nie to, że na Ziemi jest atmosfera. Atmosfera sprawia, że niekiedy możemy widywać też rzeczy znajdujące się za horyzontem. Czasami nawet daleko za horyzontem, tak jak tutaj w sytuacji tak wyjątkowej, że nawet pokazali ją w telewizji. Całe nadbrzeżne miasto widoczne jako miraż, a znajduje się daleko za horyzontem. No ale co robią płaskoziemcy? Wybierają tę niereprezentatywną próbkę i mówią: patrzcie, oto dowód, tak jest zawsze. No nie, nie bierze się sytuacji ekstremalnej czy powiązanej z innymi zmiennymi, żeby na tej podstawie wyciągać wnioski ogólne dotyczące jednej zmiennej. To jest wybieranie wisienek, ukochana strategia manipulatorów. Ale co się dzieje? Oto sam pan Murphy przyznaje, że zdaje sobie sprawę ze zjawiska załamania światła, ale stosuje tutaj swoją niezawodną metodę wyparcia dowodu bez jakiejkolwiek podstawy. Jest takie zjawisko? No jest, ale nic mnie to nie obchodzi, mówi pan Murphy, bo przecież Ziemia jest płaska. W każdym tego typu filmie znajdziecie statki, które są akurat na granicy horyzontu. Na YouTubie jest oczywiście również cała masa filmów, na których widać statki i obiekty częściowo pod horyzontem, ale te filmy już naszych płaszczaków nie interesują. Albo utrzymują oni, że tu wcale nie widać połowy żagla, tylko całą żaglówkę, tylko resztę zasłoniły fale. Albo ta żaglówka po prostu zatonęła. A cóż widzimy tutaj? Może to łódź podwodna, a nie statek. Może to zatopione ruiny Majów.
Jeżeli już koniecznie chcemy się ograniczać do YouTube'a, to tu jest budynek Turning Torso w Malmo. Jest tak zbudowany, że działa jak linijka z podziałką. Tu jest widziany z różnych odległości. Można sobie policzyć te podziałki. A tu przeskalujemy ten widziany z większej odległości i wyrównamy podziałki tak, żeby usunąć efekt perspektywy. I co tu się dzieje? Dzwońcie do Szwedów, budynek im tonie! Ale tamto dorabianie wyjaśnień to jest i tak pikuś, bo płaskoziemcy do tego swojego dysku dorobili sobie całą baśniową kosmologię ze Słońcem, z Księżycem, z gwiazdami, z innymi planetami, które w ogóle nie są planetami, bo to nie są kuliste planety. Nie, nie, kto wam tak powiedział? To są jak koperytka, to są takie znaczki pocztowe przylepione do kopuły, albo latające sobie poza kopułą, jak konfetti. A wiecie, po co oni to zrobili? Bo usłyszeli, albo ktoś im powiedział, że 2200 lat temu żył sobie taki Eratostenes, który już wtedy ich zmasakrował. Więc wymyślili sobie, że w ten sposób to obejdą. Ale wszystko, co zrobili, to tylko grzęźnięcie w jeszcze większe bagno niedorzeczności. Ale o Eratostenesie i całej tej kosmologii to może w następnym odcinku, bo teraz to już nie. Czemu sądzisz, że Ziemia jest płaska? A bo my nie wierzymy w nic, czego nie możemy sami sprawdzić i zbadać. Okej, a co się dzieje z grawitacją? Bo przecież ona nie działa na dysku.
A nie ma żadnej grawitacji. To dlaczego przedmioty spadają na Ziemię? Ponieważ są ciężkie. Dobra, ale jaka siła tym rządzi? Elektromagnetyzm, który wszystko przyciąga. Ale jak to działa? Nie wiadomo, ale chyba coś związanego z elektronami. Dobra, czy ktoś widział krawędź dysku? Nie, bo to jest spisek i na YouTube mówią, że nie wolno wejść na Antarktydę. Czyli nie widzieliście ani krawędzi, ani połączenia dysku z kopułą? Nie. Ale opieracie się tylko na własnych dowodach, bo na YouTube mówią, że ktoś był i go wygonili z Antarktydy. Czyli dowód anegdotyczny. Tak, bo my robimy research własny, a nie wierzymy w te bzdury z nauki. Dobra, a skąd właściwie wiecie, że środkiem dysku jest Arktyka, a nie Antarktyda? A to Arktyka jest granicą, która jest pilnowana. A bo widzieliśmy taką mapę na jednej fladze i pasuje. Dobra, wróćmy do Antarktydy. Dlaczego nie sfilmujecie tego patrolowania i zatrzymywania tej całej armady statków i żołnierzy? Bo w tym waszym modelu wybrzeże Antarktydy ma ze 100 tysięcy kilometrów długości, a to wymaga tysięcy statków i setek tysięcy ludzi na patrolach, tysięcy baz patrolowych. Może by warto to sfilmować. A my po prostu wiemy, że to nie ma sensu. Czyli nie tylko nie macie dowodu, ale też nie chcecie go mieć. Mówię przecież, że na YouTube są wszystkie dowody. Dobra, czy ktoś widział cały dysk z góry? Nie, bo nikt nie latał tak wysoko, zresztą się nie da, bo uderzysz w kopułę. Jest jeden film na YouTube. To skąd wiecie, że Ziemia jest kolistym dyskiem, a nie na przykład heksagonem? Bardzo śmieszne. Albo kwadratem, albo słonecznikiem. Nie, na pewno jest kolistym dyskiem. Ale skąd pewność, skoro nikt nie latał tak wysoko, nikt nie był na Antarktydzie, ani nikt nie widział kopuły? Bo tak mówią na YouTube. Ale opieracie się tylko na własnych dowodach. No i to jest właśnie dowód, bo my robimy research na YouTube, mówiłem ci przecież. Dobra, dlaczego sądzicie, że to wszystko gigantyczny spisek? Bo cały świat kłamie na ten temat. Ale opieracie się, a już pamiętam. Macie dowód na YouTube, tak?
Wróćmy do pana Murphy'ego, bo pojawiają się zdjęcia solniska Salar de Uyuni w Boliwii, dużego płaskiego obszaru, który czasem wypełnia deszczówka na niewielką głębokość, w związku z czym tworzy się piękne lustro rozmiarów dziesiątków kilometrów. I pan Murphy nie może się nadziwić temu, że na tak dużej powierzchni utrzymuje się lustro wody. Jak to możliwe, skoro Ziemia niby jest kulą, bo woda powinna przecież najwyraźniej ściekać na boki? Nie wiem, czy to trzeba wyjaśniać, ale jest to wypadkowa dwóch rzeczy. Pierwsza to kształt planety, a druga to ta tajemnicza siła, panie Murphy, która utrzymuje cię w tym fotelu. To jest pierwsza rzecz. Druga to horyzont. Hen, hen, daleko widać drugi koniec oddalony o 100 mil, cieszy się Murphy. No nie bardzo, to nie jest drugi koniec. To są góry widoczne częściowo wystające spod horyzontu. Tu jest horyzont, a tu są szczyty odległych wzniesień. Tutaj nie ma nic. I teraz czary mary robimy rzut boczny. W takim wypadku widzimy szczyty tych gór, a tutaj już ich nie widzimy, bo są dalej albo jest tam dolina. Oczywiście takich zdjęć tego miejsca jest na internecie całe mnóstwo. Dobra, następnie ma miejsce kilkuminutowa tyrada o tym, że NASA modyfikuje zdjęcia. I teraz jakiś postronny obserwator, który na to patrzy, może się zdziwić, że ktoś jest w stanie w swoim umyśle przejść za pomocą związku przyczynowo-skutkowego z punktu A NASA modyfikuje zdjęcia do punktu B Ziemia jest płaska. Ale ja nie sądzę, żeby oni tak myśleli. Nie wydaje mi się. Myślę, że to całe szkalowanie NASA i wszystkich agencji kosmicznych ma swoje konkretne powody i zaraz o nich powiem. Oczywiście, że NASA modyfikuje zdjęcia, podobnie jak każdy, kto kiedykolwiek miał przyjemność zajmować się astronomią czy fotografią. Większość tych pięknych ujęć mgławic, galaktyk czy planet, które znacie z albumów i filmów, jest kompozycjami. Składa się taki obraz z kilku źródłowych zdjęć tego samego obiektu, aby wydobyć barwy czy szczegóły. Na zdjęcia nakłada się kolory, podbija kontrasty, robi całe mnóstwo innych rzeczy, żeby wyglądały ładniej, ale nadal wiernie. Natomiast podstawą naukową zawsze są oryginały. Wszystkie te oskarżenia skierowane wobec NASA są oczywiście całkowicie zrozumiałe. NASA i wszystkie inne agencje kosmiczne dostarczają bezpośrednich dowodów kulistości planety.
I dlatego są atakowane. Dlatego też atakowana jest postawa rozumowa, logika, matematyka, geometria, metodologia naukowa. Jeżeli dowody nam przeczą, to tym gorzej dla dowodów. Metoda stara jak świat. Nawiasem mówiąc, czy wiecie, jak wygląda galaktyka Andromedy w amatorskim teleskopie? Wygląda na przykład tak. W żadnym teleskopie na Ziemi nie zobaczycie takiej Andromedy. Nawet w Hubble'u. A wiecie, dlaczego tak jest? <laughs> Wiecie, dlaczego tak jest? Nie wiecie, a ja wam powiem. Tylko cicho, będę mówił tutaj do mikrofonu będę mówił.
Galaktyki. One są czarno-białe.
Przynajmniej dla ludzkiego oka, więc czasem się to podbija. NASA publikuje nawet tutoriale, jak to robić z ich oryginałami, które terabajtami zalegają w ich otwartych archiwach, gotowe do pobrania.
Galaktyki. One są czarno-białe. Galaktyki. One są czarno-białe.